Zajebisty pa.
Wow.
Taki, wiesz, pół świata jest.
No.
Co to jest w ogóle? To co, idziemy, zabijamy? Tędy? Tędy. Raczej nagrywa się? Jest ten kwadracik?
No, nagrywa się.
Nagrywa. Żeby się teraz zastanowić nad tym, nad losem kolejnych pacjentów.
William Thompson.
Ta, pacjent William Thompson, powstań. Cio, a on tak, wiesz, patrz, on bac, baczność zrobił. I wstał. I mówi, yes, my master. Uuu, bym powiedział. Uuu, ciężko z tym pacjentem. Z tym pacjentem ciężko. Do izolatki go i, i rutyno skurwysyn mu podać trzeba.
<laughs> Skurwysyn. Dobry.
O! Stare drzewo. Te, te drzewa są bardzo stare. To są w ogóle japońskie drzewa. Mm, pachną tak.
No tak jak ja mówiłem, tam był Japoń...
Japońskie igla. Może Japońcy znajdziemy jakąś starą. Mumię ją.
No mówię, tam wcześniej my byliśmy w japońskim lesie samobójców, znajdując się w Szkocji. W ten, w, w lesie samobójców, który jest w Japonii, znajdując się w Szkocji byliśmy tam.
No nieźle. <clears throat> Widzisz, popitki tu robią ogniska. Ale patrz, dzisiaj w ogóle spacer był inny, bo nie było tego. Żadnych ludzi, nie? Zawsze to się gapili, wszędzie byli, przeszkadzali. Dzisiaj jak na złość nikogo nie było. O, lepiej przejść tą stronę. Zdecydowanie, kurde, przecież jak ja widzę takie błoto tam, to od razu, to od razu sobie myślę, kurwa, jak oni te drogi w lesie robią. Kurwa, dlaczego jest takie błoto? Dlaczego w ogóle jest tak mokro? Kurwa. Stefan, kurwa. Ja pierdolę. Piosenka. O je, Stefan! Stefan zapierdala pałą po bębnie.
Stefan Wosiekła.
Kurwa, no nie.
To my mieliśmy z takiego beatmakera, on, my mówiliśmy cały czas, że on ten, on, że on bity robi, wiesz jak? Wystukuje chujem stół. Normalnie to tak brzmią jego bity, tak jakby jego, no.
Klepał, kurwa, te kotlety.
I on myśli, że zarąbiste bity robi, a on właśnie robi takie coś, że to brzmi jakbyś normalnie Cokolwiek.
Halo? Halo? Nic nie powiedział. Nic nie wiedział. Powiedział, ja to pierdolę, idę spać. <coughs> Nagrobek. Nagrobek. <laughs> Nie mogę, ty. Zombie z mikrofonem. Zo... Ja. Już wiem.
Special head.
Szkoda, że nie może zaprezentować tańca na moście, kurwa, w kimono. <laughs> Taniec na moście.